Najpierw Kosiniak-Kamysz, teraz Donald Tusk bardzo mocno apelują do wszystkich polityków, aby wspólnie odrzucić zmiany, które wprowadził PiS swego czasu. Chodzi o ograniczenie kadencyjności na stanowiskach samorządowych. I można wywnioskować z tego, że tutaj są jakieś wewnętrzne sondaże, które pokazują, że jednak ta władza nie zostanie utrzymana przez Koalicję Obywatelską, a to dlatego, że takie zabiegi sugerują, że próbują się ustawić na trudne czasy, ponieważ stanowiska samorządowe to zawsze był paśnik właśnie dla tak zwanego aktywu partyjnego, który pozwoli ich przetrzymać w okresie głodówki i posłuchy. No bo tylko i wyłącznie ich ludzie są w stanie zagwarantować, że krewni i znajomi królika dostaną pracę właśnie w czasie tak zwanego trudnego czasu. Nie dajmy się zwieść żadnymi kocopołami, że tu chodzi o jakąś, jakąś jakość rządzenia, czy, czy o fachowców rzekomo na stanowiskach.